Moja żona zdradziła mnie ze swoim dwudziestosześcioletnim instruktorem jogi, więc zaplanowałem zemstę, ale moje plany doprowadziły do niewiarygodnego zwrotu akcji. Mam trzydzieści cztery lata, nigdy nie myślałem, że napiszę taki post. Margaret ma trzydzieści dwa lata i jesteśmy małżeństwem od ośmiu lat. Razem od dwunastu. Poznaliśmy się podczas drugiego roku studiów. Byłem cichym, nerdowskim studentem informatyki, a ona była żywiołową studentką historii sztuki. Zostaliśmy połączeni w grupie do projektu na zajęciach ogólnych i mimo naszych różnic od razu się dogadaliśmy. Margaret pochodziła z zamożnej rodziny w Nowym Jorku. Jej rodzice byli wpływowymi prawnikami, którzy zawsze pchali ją do pójścia w ich ślady. Ale Margaret miała inne plany. Chciała realizować swoją pasję do sztuki ku rozczarowaniu rodziców. Podziwiałem jej odwagę w dążeniu do swoich marzeń. Mimo presji, moje tło było zupełnie inne. Wychowałem się w małym miasteczku w Ohio, wychowany przez samotną matkę, która pracowała na dwa etaty, żeby związać koniec z końcem. Dostałem się na studia dzięki stypendium i byłem zdeterminowany, żeby coś osiągnąć. Margaret i ja zbliżyliśmy się do siebie, pragnąc wytyczyć własne ścieżki w życiu. Po ukończeniu studiów oboje znaleźliśmy pracę w rozwijającym się przemyśle technologicznym w Seattle. Ja zacząłem jako programista w startupie, podczas gdy Margaret dostała pracę jako menedżer mediów społecznościowych w modnej galerii sztuki. Byliśmy młodzi, zakochani i podekscytowani budowaniem wspólnego życia w nowym mieście. Pobraliśmy się dwa lata po przeprowadzce do Seattle. Była to mała, kameralna ceremonia, tylko bliscy przyjaciele i rodzina. Rodzice Margaret nie akceptowali jej małżeństwa z nikim z małego miasteczka. Słowa, więc nie przyszli. Margaret bardzo to bolało, ale trzymała się dzielnie. Tego dnia obiecałem jej, że zawsze będę przy niej, że stworzymy własną rodzinę. Pierwsze lata naszego małżeństwa były niesamowite. Oboje awansowaliśmy w karierze, kupiliśmy przytulne mieszkanie w modnej dzielnicy i podróżowaliśmy. Tylko mogliśmy. Wcześnie zdecydowaliśmy, że nie chcemy mieć dzieci. Zamiast tego skupiliśmy się na naszym związku i rozwoju osobistym. Margaret zainteresowała się jogą około trzy lata temu. Powiedziała, że pomaga jej radzić sobie ze stresem w pracy, która stała się bardziej wymagająca, gdy wspinała się po szczeblach kariery. Byłem wspierający, cieszyłem się, że znalazła coś, co lubiła. Nawet sam próbowałem jogi kilka razy, ale szybko zdałem sobie sprawę, że to nie dla mnie. Wolałem spędzać wolny czas na fotografii, hobby, które zacząłem na studiach. Wszystko wydawało się idealne. Mieliśmy dobrą pracę, ładny dom, wspólne zainteresowania i silny związek. Przynajmniej tak myślałem. Około sześciu miesięcy temu Margaret zaczęła chodzić do nowego studia jogi, bliżej naszego domu.
Była bardzo podekscytowana, mówiąc, że zajęcia były bardziej wymagające, a instruktor był świetny. Cieszyłem się dla niej, że znalazła coś, co tak bardzo jej się podobało. Patrząc wstecz, powinienem był dostrzec znaki. Zaczęła spędzać więcej czasu w studiu, czasami chodząc na dodatkowe zajęcia lub warsztaty. Wracała do domu później niż zwykle, zawsze z jakąś wymówką o korkach lub spotkaniu na smoothie z przyjaciółmi z jogi. Wtedy nie myślałem o tym wiele. Ufałem jej całkowicie. Miesiąc temu postanowiłem zaskoczyć Margaret, odbierając ją po zajęciach jogi. Właśnie skończyłem duży projekt w pracy i pomyślałem, że możemy świętować miłym obiadem. Przyjechałem do studia trochę wcześniej i czekałem na parkingu. To wtedy ich zobaczyłem. Margaret wyszła z tym młodym, wysportowanym facetem. Miał typowy wygląd instruktora jogi, koczek, tatuaże, wszystko. Śmiali się z czegoś, potem prosto na parkingu pocałowali się. To nie był przyjacielski całus w policzek. To był pełen namiętności pocałunek. Czułem się, jakby ktoś mnie uderzył w brzuch. Nie mogłem oddychać, nie mogłem myśleć. Po prostu siedziałem tam zamrożony, obserwując, jak moja żona z ośmiu lat całuje się z jakimś facetem na parkingu. Po czym wydawało się wiecznością. W końcu się rozstali. Margaret wsiadła do samochodu i odjechała, zupełnie nieświadoma mojej obecności. Tej nocy jej nie skonfrontowałem. Nie mogłem. Byłem zbyt wstrząśnięty, zbyt zraniony. Wymyśliłem jakąś wymówkę o pracy do późna i zostałem w hotelu. Następne kilka dni były jak w mgławicy. Przechodziłem przez codzienne obowiązki w pracy, ledwo potrafiąc skupić się na czymkolwiek. W domu starałem się zachowywać normalnie, ale czułem narastające napięcie. W końcu, po tygodniu tej tortury, skonfrontowałem się z Margaret. Powiedziałem jej, co widziałem i poprosiłem o wyjaśnienia. Od razu się załamała, płacząc i błagając o przebaczenie. Powiedziała, że to był błąd, że to nic nie znaczyło. Przysięgała, że to tylko fizyczna sprawa, że nadal mnie kocha. Zapytałem ją, jak długo to trwało. Sześć miesięcy, powiedziała. Sześć pieprzonych miesięcy. Połowa naszego małżeństwa była kłamstwem. Czułem mdłości. Próbowała tłumaczyć, mówiąc, że czuła się zaniedbana, bo pracowałem długie godziny nad najnowszym projektem. Powiedziała, że Donald, instruktor jogi, sprawiał, że czuła się pożądana i młoda znowu. Nie mogłem uwierzyć w to, co słyszałem. Czy zapomniała o wszystkich razach, kiedy wspierałem jej karierę, nawet kosztem własnych możliwości? Czy zapomniała o wycieczkach, które razem odbyliśmy, o życiu, które razem zbudowaliśmy? Od tygodnia przebywam u przyjaciela, próbując zrozumieć, co robić. Margaret cały czas dzwoni i pisze, błagając, żebym wrócił do domu, żebyśmy mogli to naprawić. Ale nie wiem, czy kiedykolwiek mogę jej znowu zaufać. Problem polega na tym, że nie tylko jestem zraniony, jestem wściekły.
Chcę, żeby poczuła ten ból, który mi zadała. Chcę, żeby zrozumiała, jak to jest, kiedy twoje życie zostaje zniszczone w jednej chwili. Myślałem o różnych sposobach, jak się na niej zemścić, żeby cierpiała tak, jak ja cierpię. Wiem, że to prawdopodobnie niezdrowe, ale nie mogę się powstrzymać. Ciągle wyobrażam sobie sposoby na zniszczenie jej życia, tak jak ona zniszczyła moje. Może mógłbym ujawnić jej romans w pracy. Zawsze była tak bardzo zaniepokojona swoim wizerunkiem zawodowym. Albo powiedzieć wszystkim naszym przyjaciołom i rodzinie, co zrobiła. Część mnie nawet chce dopaść Donalda. Sprawić, żeby zapłacił za romans z mężatką. Wiem, że pewnie powinienem po prostu złożyć pozew o rozwód, iść dalej, ale myśl, że mogłaby uciec bez żadnych konsekwencji, sprawia, że krew we mnie wrze. Chcę sprawiedliwości. Może po prostu zemsty. Ciągle myślę o dniu naszego ślubu, jak byliśmy wtedy szczęśliwi i zakochani. Pamiętam, że obiecałem jej, że zawsze będę przy niej, że będę jej rodziną. Teraz czuję się jak głupiec, że wierzyłem w tę obietnicę. Więc Reddit, co o tym myślicie? Czy jestem szalony, że chcę się na niej zemścić? Czy to normalne, że czuję się w ten sposób po zdradzie? Każda rada, jak iść dalej, byłaby mile widziana. Czuję się zagubiony i samotny i nie wiem, co zrobić dalej. Aktualizacja jeden. Minął około miesiąc od mojego ostatniego posta i wiele się wydarzyło. Przede wszystkim chcę podziękować wszystkim za rady i wsparcie. Naprawdę pomogło mi to przetrwać ciemne dni. Zdecydowałem się nie realizować żadnych skomplikowanych planów zemsty, choć było to kuszące. Zrozumiałem, że to prawdopodobnie tylko sprawiłoby, że poczułbym się gorzej na dłuższą metę. Zamiast tego skupiłem się na dbaniu o siebie i przygotowaniu do rozwodu. Wyprowadziłem się z naszego wspólnego mieszkania i znalazłem małe miejsce dla siebie. To nie jest dużo, ale jest moje. I wolne od wszystkich bolesnych wspomnień z życia z Margaret. Zacząłem rzucać się w wir pracy i spędzać więcej czasu na fotografii. Pomaga mi to oderwać myśli od spraw. Jeśli chodzi o Margaret, była nieustępliwa w swoich próbach pogodzenia się. Pojawiała się w moim miejscu pracy, wysyłała niezliczone wiadomości, a nawet próbowała zaangażować naszych wspólnych przyjaciół, aby interweniowali w jej imieniu. To wyczerpujące, szczerze mówiąc. Najgorsze było to, kiedy zjawiła się w moim nowym miejscu. Nadal nie wiem, jak dowiedziała się, gdzie mieszkam. Płakała, mówiąc, że zrobi wszystko, aby to naprawić. Nawet zasugerowała terapię dla par. Powiedziałem jej, że jest już za późno na to i poprosiłem, aby odeszła. Odmówiła, więc musiałem grozić, że wezwę policję, zanim w końcu odeszła. Rozpocząłem proces rozwodowy. Mój prawnik mówi, że powinno to być stosunkowo proste, ponieważ nie mamy dzieci ani wielu wspólnych aktywów. Mimo to, to bolesny proces. Rozdzielanie życia, które razem zbudowaliśmy.
Jedną z najtrudniejszych rzeczy jest radzenie sobie z naszymi przyjaciółmi i rodziną. Większość z nich nie wiedziała o romansie. Margaret opowiadała wszystkim, że przechodzimy po prostu przez trudny okres. W końcu postanowiłem powiedzieć prawdę. Nie zagłębiałem się w szczegóły, ale jasno powiedziałem, że Margaret była niewierna i że nasze małżeństwo zakończyło się z powodu jej działań. Reakcje były mieszane. Niektórzy przyjaciele okazali się niesamowicie wspierający, oferując pomoc i gotowość do rozmowy. Inni wydają się być niezręczni w tej sytuacji i oddalili się ode mnie. Rodzina Margaret, co zaskakujące, stanęła po jej stronie i była dość wrogo nastawiona do mnie. Jej ojciec nawet zadzwonił, aby mnie skrytykować za to, że zmarnowałem dobrą rzecz. Trudno było mi powstrzymać gorzki śmiech z powodu ironii. Moja mama była moją skałą przez cały ten czas. Przyleciała z Ohio, aby zostać ze mną na tydzień, pomagając mi osiedlić się w nowym miejscu i po prostu będąc przy mnie. Mieliśmy wiele długich rozmów o związkach, zaufaniu i poruszaniu się naprzód. Podzieliła się ze mną rzeczami ze swojej przeszłości, których nigdy nie wiedziałem, w tym o powodach rozstania się z moim ojcem. Dało mi to nowe spojrzenie na wszystko, przez co przeszła, wychowując mnie sama. Jeśli chodzi o Donalda, instruktora jogi, nie zrobiłem nic w jego sprawie. Część mnie nadal chce go skonfrontować, zmusić go do zmierzenia się z tym, co zrobił. Ale wiem, że to nie ma sensu. To nie on składał mi przysięgi, to Margaret mnie zdradziła i to ją wyrzucam z mojego życia. Były momenty słabości, kiedy rozważałem danie Margaret drugiej szansy. Samotność może być przytłaczająca, a część mnie tęskni za życiem, które mieliśmy. Ale potem przypominam sobie jej wyraz twarzy, gdy skonfrontowałem ją z romansem i wiem, że nigdy nie będę mógł jej znowu zaufać. Staram się być zajęty, aby unikać zbytniego rozmyślania o tym wszystkim. Zapisałem się na lokalny kurs fotografii, mając nadzieję na poprawienie swoich umiejętności i może spotkanie nowych ludzi. To dobrze skupić się na czymś kreatywnym i wymagającym. Praca była zarówno błogosławieństwem, jak i przekleństwem. Z jednej strony to mile widziana dystrakcja, drugiej trudno jest czasem się skupić, gdy moje myśli ciągle wracają do Margaret i romansu. Mój szef jest wyrozumiały, na szczęście. W końcu powiedziałem mu, co się dzieje i był wspaniały, dając mi pewną elastyczność w godzinach pracy. Na razie biorę każdy dzień jak przyjdzie. Niektóre dni są lepsze od innych. Staram się skupić na przyszłości i odbudować swoje życie. To nie jest łatwe, ale wiem, że to konieczne.
Myślałem dużo o tym, czego chcę w przyszłości. Przed tym wszystkim Margaret i ja rozmawialiśmy o założeniu własnej firmy. Teraz zastanawiam się, czy powinienem realizować to marzenie samodzielnie. To przerażające, ale także ekscytujące. Pracuję nad planem biznesowym w wolnym czasie i zaczynam myśleć, że to może być realne. Dam znać ponownie, gdy nastąpią znaczące zmiany w procesie rozwodowym lub jeśli wydarzy się coś ważnego. Jeszcze raz dziękuję za całe wsparcie. Reddit. To znaczy dla mnie więcej, niż wiecie. Aktualizacja dwa. Minęło kolejne kilka miesięcy i chciałem przekazać wam kolejny aktualny stan mojej sytuacji. Rozwód postępuje, choć wolniej niż bym chciał. Pojawiły się pewne komplikacje związane z podziałem naszych aktywów, zwłaszcza naszego wspólnego portfela inwestycyjnego. Prawnik Margaret domaga się większej części, twierdząc, że jej poświęcenia zawodowe na początku naszego małżeństwa uprawniają ją do większego udziału. To frustrujące, ale mój prawnik zapewnia mnie, że mamy silną sprawę. W międzyczasie staram się skupić na osobistym rozwoju. Dołączyłem do siłowni i zacząłem regularnie ćwiczyć. To świetny sposób na zarządzanie stresem i pomaga mi lepiej spać w nocy. Również chodzę na terapię, aby poradzić sobie z problemami zaufania i złością. To nie jest łatwe, ale powoli zaczynam znów czuć się sobą. Praca jest mile widzianą dystrakcją. Rzuciłem się w wir dużego projektu i to się opłaca. Mój szef zauważył moje dodatkowe wysiłki i zasugerował możliwy awans w niedalekiej przyszłości. Miło mieć coś pozytywnego, na czym można się skupić. Jeśli chodzi o Margaret, w końcu przestała próbować kontaktować się ze mną bezpośrednio. Jednak teraz używa naszych wspólnych przyjaciół jako pośredników. To stawia niektóre z naszych przyjaźni w niezręcznej sytuacji. Kilka osób powiedziało mi, że Margaret przedstawia siebie jako ofiarę, twierdząc, że jestem nierozsądny, nie dając jej drugiej szansy. To irytujące, ale staram się nie pozwalać, aby to do mnie docierało. Spotkałem Donalda, instruktora jogi, w lokalnej kawiarni w zeszłym tygodniu. To było niesamowicie niezręczne. Próbował przeprosić, mówiąc, że nie wiedział, że Margaret była zamężna. Nie uwierzyłem mu ani przez chwilę. Powiedziałem mu, żeby zachował swoje przeprosiny i wyszedłem. Wstrząsnęło mną to bardziej niż chciałbym przyznać, ale jestem dumny z tego, że nie straciłem kontroli. Na bardziej pozytywnej stronie zacząłem znowu umawiać się na randki. Nic poważnego, po prostu luźne spotkania na kawę i tym podobne. To miłe połączyć się z nowymi ludźmi, którzy nie znają mojej historii. Pomaga mi to przypomnieć sobie, że jest życie po Margaret. Najtrudniejszą rzeczą ostatnio było radzenie sobie z nadchodzącymi świętami. To będzie pierwsze święto Dziękczynienia i Boże Narodzenie, które spędzę samotnie od prawie dekady.
Moja rodzina zaprosiła mnie do siebie, ale myśl o wszystkich litościwych spojrzeniach i niezręcznych rozmowach jest prawie gorsza niż bycie samemu. Rozważam solo wyjazd, może do Parku Narodowego na sesję fotograficzną. Dużo myślałem o przyszłości. Przed tym wszystkim Margaret i ja rozmawialiśmy o założeniu własnej firmy technologicznej. Teraz zastanawiam się, czy powinienem realizować to marzenie sam. To przerażające, ale też ekscytujące. Pracuję nad planem biznesowym w wolnym czasie i zaczynam myśleć, że to może być realne. To tyle na razie. Dam znać, gdy rozwód zostanie sfinalizowany lub jeśli wydarzy się coś znaczącego. Jeszcze raz dziękuję za całe wsparcie Reddit. To była ogromna pomoc w tym trudnym czasie. Aktualizacja trzy. Witam wszystkich. Minęło około sześciu miesięcy od mojego ostatniego update'u i chciałem podzielić się z wami końcowymi przemyśleniami na temat tego rozdziału mojego życia. Rozwód został sfinalizowany w zeszłym miesiącu. To był długi i wyczerpujący proces, ale w końcu jest po wszystkim. Ostatecznie podzieliliśmy nasze aktywa w miarę równo. Margaret zachowała mieszkanie, a ja dostałem większą część naszych inwestycji. To nie jest idealne, ale cieszę się, że to koniec. Przeprowadziłem się do nowego miasta z powodu pracy. Awans, o którym wspominałem w ostatnim update, doszedł do skutku, ale wymagał przeprowadzki. Na początku wahałem się przed tak dużą zmianą, ale teraz widzę to jako świeży start. Nowa praca, nowe miasto, nowe życie. Nie rozmawiałem z Margaret od czasu sfinalizowania rozwodu. Ostatnie, co o niej słyszałem, to że nadal jest z Donaldem. Zamieszkali razem krótko po zakończeniu naszego rozwodu. Na początku to bolało, ale z zaskoczeniem stwierdzam, że już mnie to nie obchodzi. Są po prostu dwoma osobami, które kiedyś znałem. Moje hobby fotografii przekształciło się w coś poważniejszego. Kilka moich zdjęć zostało opublikowanych w lokalnym magazynie, a ja pracuję nad przygotowaniem wystawy. To ekscytujące mieć kreatywne zajęcie, które jest tylko dla mnie. Randkowanie wciąż jest luźne, ale cieszę się z poznawania nowych ludzi bez presji poważnego związku. Nie jestem na to gotowy jeszcze, ale jestem otwarty na taką możliwość w przyszłości. Pomysł na biznes, o którym wspominałem w ostatnim update, powoli staje się rzeczywistością. Pracuję nad nim w wolnym czasie i ostatnio zaprezentowałem go kilku potencjalnym inwestorom. Wydają się zainteresowani, więc kto wie, może za rok lub dwa będę prowadził własną firmę. Moje relacje z mamą stały się jeszcze silniejsze przez to wszystko. Rozmawiamy prawie codziennie, a ona planuje odwiedzić mnie w moim nowym mieście w przyszłym miesiącu. To miłe mieć tak solidne wsparcie rodzinne. Wciąż mam momenty, kiedy myślę o Margaret i naszym wspólnym życiu. Czasem tęsknię za dobrymi chwilami, które mieliśmy, ale potem przypominam sobie zdradę, kłamstwa i wiem, że podjąłem właściwą decyzję.
Teraz buduję nowe życie, które jest całkowicie moje. Do każdego, kto przechodzi przez coś podobnego, wytrwajcie. Z czasem będzie lepiej. Skupcie się na sobie, otaczajcie się wspierającymi ludźmi i nie bójcie się prosić o pomoc, gdy jej potrzebujecie. To będzie mój ostatni update na temat tej sytuacji. Jeszcze raz dziękuję za całe wsparcie i rady przez tę podróż. To znaczyło dla mnie więcej, niż wiecie. Dziękuję i życzę miłego dnia.